I couldn't sleep. Things were bad, and they were only gonna get worse. The truth was gonna come out sooner or later. And then we were gonna have Falcone after us along with the Chinese and Vinci. This wasn't how I imagined it when we were starting out. I dreamed of money, cars, women, respect, freedom. I guess I ended up getting all that, more or less. But along with it came prison, living in constant fear, and the blood of my friends. I ducked it as long as I could, but it was finally catching up with me. It was all just a matter of time.
Hej, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Rock, a to jest Mafia 2. Sytuacja jest krytyczna, z każdym dniem jeszcze gorsza. Zresztą ten wstęp powinien to jasno ukazać.
Yeah, hello.
Vito. Yeah, it's Eddie. Listen, I need you to...
Let me guess. You need me to come by right away, and I should bring a gun.
For once, I don't. <laughs> Yeah, Carlo wants to see you over at the planetarium.
Did he say what it was about?
Nope. Better head over there now, though. Don't want to keep the man waiting. <laughs> Yeah, see you, Vito.
Właściwie teraz <clears throat> na każdym kroku możemy ostro oberwać. Ubierzmy się może jakoś porządnie, co? O tak. Nawet nie wiedziałem, że mam takie ładne ciuchy.
Mr. Scaletta, can you get in, please?
Hey, old man, what are you doing back?
Just get in the damn car. Now.
And you are...
This is our friend, Mr. Chu.
All right, so what the hell's going on, Leo? What is this?
This is about you. You fucked up good, didn't you? Started a fucking war.
Got no idea what you're talking about.
Don't fuck with me, boy. I've probably forgotten more about this business than you'll ever learn. Half our guys are dead, half of Mr. Chu's guys are dead, and now the feds are breathing down everybody's necks. Because of you.
Leo, listen.
You listen. If it wasn't for me, you would have already been taken care of. So you're gonna listen to what I have to say, and you're gonna listen good. What you did in Chinatown, that was because of that cocksucker Henry, right? You know who he was working for when he died?
You mean when he was butchered?
He was working for the feds. He was a fucking rat. That's why Mr. Chu's people did what they did. And that's why the feds are going after Carlo now.
But I don't forget my friends, Vito. You did for me, so I did for you. I called in a few favors. Got you one chance to make this right.
Okay, I'm listening.
You're gonna get rid of Carlo. It was all a favor.
And if I refuse?
You die. Frank and the rest of the commission want you dead. So does Mr. Chu. And to top it all off, you vouched for a rat. You think Carlo's gonna let that slide? You're a dead man walking.
When?
Now, every minute we wait is another minute we give to the feds. He's holed up at that observatory of his. You know something's up. Carlo Falcone is a lot of things, but stupid ain't one of them.
All right. Stop the car.
Remember, kid, this is your last chance.
Niezły bajzel. W niezły bajzel żeśmy się wpakowali. Na skutek... Mój Boże, jaki kawał drogi. Właściwie nie z naszej winy, tak szczerze mówiąc. Na dłuższą metę, gdyby się nad tym zastanowić, to tak naprawdę cały czas albo Joe nam podsyłał jakiś syf, albo Henry. Ten nasz biedny Vito latał jak liść na wietrze. To tu, to tam. Nie ma się co cackać. Nie no, tylko nie policja. Na szczęście nic...
Possible Grand Theft Auto.
God damn it!
Copy that. Vehicle theft in progress. In pursuit of suspect.
Dobra, spadamy, trzeba zmienić auto.
Roger that.
Chyba ucieknę im. Ale wóz trzeba zmienić tak czy inaczej. Może teraz się uda. Ja cię kręcę. Mam nadzieję, że nikt nie będzie chciał mnie zatrzymać. Żeby się przejechać gdzieś oczywiście. Dobra, na czym stoimy? Historia z Mafią 2, coś czuję, powoli dobiega do końca. Przypuszczam, że... Znaczy, całkiem możliwe, że to jest właśnie ostatni odcinek, ale nie wiadomo, jak to się dalej przeciągnie. Poczekajcie, pozwólcie, że ściszę troszkę. Ja mam zawsze za głośno. Okej. I co dalej? To jest ciekawe pytanie, bo ta seria no, dużo dla mnie znaczy właściwie. Nie tylko ze względu na oglądalność, ale ze względu, oj, przepraszam, na historie, które mogłem sobie, na które miałem czas, które mogłem opowiedzieć. Myślę sobie o dodatkach, które pojawiły się do tej gry.
I tutaj właściwie też potrzebuję waszej rady, bo chyba było więcej niż jeden. Być może nie, ja nie śledziłem tego wystarczająco uważnie. O mój Boże, jak ta taksówka jeździ. W jakiej kolejności to się pojawiało? Co było następne? Jak te dodatki potraktować, żeby trzymała się ta seria przysłowiowej kupy? I jeszcze jedno pytanie. Czy może macie tytuł, pomysł na inną grę, w której byłyby sprzyjające okoliczności, żeby sobie na spokojnie pogadać? Wiem, że wiele osób myśli o GTA 4 w odniesieniu do tego typu opowiastek. I jest to jakiś pomysł, ale GTA 4 to już jest dosyć stara pozycja. Myślę, że nie warto się w to angażować, lepiej poczekać na piątkę, na którą trzeba będzie jeszcze trochę poczekać, ale prędzej czy później chyba nam się tu pojawi, nie? Dobra, jedziemy do obserwatorium. Jestem bardzo ciekawy, co Joe porabia. No cóż, zobaczymy to pewnie przy innej okazji. Właściwie kończąc ostatnią misję, trafiłem na jakiegoś buga. Nie mogłem czegoś tam dokończyć, dlatego mam wrażenie, że być może coś tam pod koniec tej poprzedniej misji pominąłem, ale chyba nie. Pamiętacie, gdzie byliśmy? W porcie. Ja dopadłem wrednego kolesia, który utopił mojego ojca. Dużo, dużo skomplikowanych... A myślałem, że to tutaj. Skomplikowanych zagadnień, które możecie sobie odświeżyć, oglądając tamten odcinek. Szczęśliwie miałem save'y z tej misji, co tutaj jest, i mogłem odpalić to po prostu od początku tą misję. Ale jeżeli straciłem coś ważnego, to dajcie mi proszę znać. Jedzie za mną policja, ale oni sobie jadą tak po prostu na luzie. Coś mi się wydaje, że mogę nie przeżyć tej całej historii, do której się właśnie zabieram. Ale zobaczymy. Tak czy inaczej, Mafia 2 zrobiła na mnie bardzo duże wrażenie. To była wprost idealna gra do jakiegoś let's playa. Te rozdziały są tak fajnie zbudowane i ta liniowość, która wielu osobom przeszkadzała, jest wręcz fantastycznym sposobem na pokazanie jakiejś gry na YouTubie.
The wish I made,
Dobra, daleko jeszcze, rzućmy okiem na mapę. Nie, tuż, tuż, jesteśmy tuż, tuż.
someone,
O, bardzo, bardzo uprzejmy człowiek.
someone that I could love. And now here you are.
A w tym obserwatorium się zabarykadował. No proszę. A co my tu mamy? Trochę broni. Jest Tommy. Ja i mój przyjaciel Tommy ruszamy do obserwatorium. Nawet niebo płacze. Tak jest. Okej.
Tędy nie wejdziemy? A może?
Hey, fellas.
Hey, Vito. The boss wants to see you.
Good. I want to see him too.
One thing, though, Vito. I gotta take your gun.
Yeah, all right. Here you go.
Ojej, ojej, ojej. Muszę prosić syna, żeby troszkę ten... Nie chcę psuć klimatu tej całej rozwałki, która nam się tu szykuje. Shit. Nie ma nabojów, to ja rozumiem. Okej. Shit. Nic tu ja nie mam. Ale mam granat. A cóż, nie doleciał aż tak. Biegiem. Cholera. Dobra. Czemu tu nie ma... Jest, no nareszcie. Dobra, tu sytuacja załatwiona. Nie wygląda to za dobrze. Spokojnie. Odsapnijmy. Odzyskajmy trochę zdrowia. Gdzie jest ten łajdak? Headshot. Po lewej mamy, ale to już chyba w środku. Oj, dzisiaj będzie sporo akcji. Tak jest. Przeładuj. Tam ktoś na dole został? Nie, tu nie ma nikogo. Przejdźmy ten budynek dookoła. No tak. Po prostu ten jeszcze koleś żył. Ach, Holender. Oberwałem, a byłem taki pewny siebie. Dobra. Wszystko powoli wraca do normy.
Z prawej mamy gościa. Ależ ich tu pełno. Chowali się. Tak jest. Dobra. Ten koleś z góry spadł. Jeszcze ktoś tam został? Poczekajmy. Niech wszystko wróci do normy. Zdrowie. Trzeba uważać na granaty. Na dole? Chyba spokojnie. Lepiej iść do góry zawsze. Tak myślę. O cholerny świat. Trzeba poczekać. Tak jest, brawo Vito. Ten załatwiony. Ach, wychyl tą łepetynę. Biegną następni. Tak jest. Gdzie jest ten facet? A w sumie czym on zawinił, biedaczyna? Ole tłum pod spodem. Dobrze, że nie muszę robić tego po cichu. Tu spokojnie, nie? Niezły teleskop. Ej, będzie ciężko. Cholerny świat. Trzeba uważać. Okej. Wracamy do zdrowia powolutku. Jest się za czym schować. Ach, nie mogę rzucić tym granatem stąd. Ej, chwila spokoju, wytchnienia. Dobrze, że oni.
Dobra, jeszcze jeden został. Skubaniec. Nieźle strzelają, co? Ale on chyba ma strzelbę. On też miał strzelbę. O nie! O, goddammit. Spokojnie. Spróbujmy to rozsądniej rozwiązać. Naprawdę myślałem, że zagram twardziela i przejdę to bez bólu. Dobry strzał. Odzyskujemy zdrowie. Ktoś tam jeszcze przeżył, tak? Jeden koleś. Teraz zrobimy to inaczej. Ładuj. To trochę inna spluwka. Hej, synku.
Hej.
Co tam?
Jest wieczorem mama mi nie myła głowy?
Nie umyła ci mama głowy?
Nie.
Ojej, jej, jej. Pięknie. Jeszcze jeden koleś tu został. No trochę ich tu jest, nie tylko jeden. Załatwiony? Nie. Dobrze, że nie mają więcej granatów. O, Holender. Trzeba uważać. Nie wychylaj się, Roku. Biegiem, biegiem, biegiem. Dobra, tu było kiepsko z ammo, ale tu mam pełen zapas. Zresztą tu ammo to mi chyba nie zabraknie.
No nieźle. Tędy chyba nie przejdziemy, chociaż to by nie było zbyt proste, ale jest. Tędy.
Well, look who it is. This is who they send? This is an insult. What'd they tell you, Vito? Take care of me and all's forgiven? You really think they're just gonna let you walk after everything you did? Then again, chumps like you never do think about the big picture. But your buddy Joe understands, don't you, Joe?
What the fuck is this?
I could ask you the same question.
Loyalty's a funny thing, huh, Vito? No such thing as friendship in this business. Didn't your old pal Leo teach you that while you're sucking his cock back in the can? You're just a fucking pawn, Vito. It's all you ever were. When are you gonna realize that?
Joe, you just gotta trust me.
You think I give a shit about the feds? All those tired old fucks on the commission? They're using you, Vito. Just like Clemente used you. Just like I used you. Just like that rat fuck Henry used you. You vouched for that piece of shit. Brought him into my house. And now, you dumb fuck, you're gonna pay for it. Now, Joe.
Hey, if you're gonna pull that trigger, do it already.
What are you waiting for?
Vito, let's shoot this cocksucker.
Remember what we talked about, Joe.
On three.
You're gonna throw all that away?
One.
Do it!
2.
Now!
To mi się podoba.
God damn it, somebody kill these two psychos!
Joe. Skubaniec jeszcze z tej strony.
You dumb bastard, you don't stand a chance.
Głowa.
You can't kill them all.
Aj, Joey, trzymaj się. Znaczy Joe.
You really are insane, aren't you? I'm gonna enjoy watching you die.
Tych skubańców zacznie ubywać w końcu.
Come on already! There's only two of them!
Ale się wpakowałem. Ej, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Dobra, żyjemy. Sprawdźmy, co my tu mamy. Gdzieś tu koktajl wydawało mi się, że widziałem.
Suck this!
Oh, I kind of miss this. Reminds me of my prohibition.
No i proszę.
You know something, Carlo? For the last 10 years, all I done was kill. I killed for my country. I killed for my family. I killed anybody that got in my way. But this one, this one's for me. Fuck you. Fucking prick.
I sure as hell hope you know what you're doing here.
Don't worry, I took care of it. You'll see. So, what was he talking about back there?
Nothing. He made me an offer, that's all.
Yeah, I figured out that much. What kind of offer?
He wanted me to whack you. Said he'd make me a capo, give me my own crew. You know, pretty much everything I ever wanted.
Yeah? So why the hell didn't you do it?
Remember that $5 you owe me?
<laughs> Joe.
What the hell is this?
It's all right, Joe.
Is it done?
It's done.
All right, then. Looks like a celebration is in order. Come on, let's head to the cat house.
Sounds good to me.
Come with me, Vito. There's more we need to talk about.
All right, we'll see you over there.
Oj, oj.
All right. So what's the big secret? Hey, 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 what the hell's going on? Where they taking Joe?
Sorry, kid. Joe wasn't part of our deal.
No i to by było na tyle. Nie skończyło się to wesoło, co? Ale sama gra chyba genialna. Wiem, że wiele złego mówiono o tej grze, że ona nie przystaje do tego, czym była pierwsza część. Być może nie. Ja nie wiem. Nie grałem. Tak, należę do tych osób, które nie grały.
Oj, mój syn coś tam... Będę musiał zaraz do niego zajrzeć. Tak czy inaczej, dziękuję wam bardzo za uwagę. Myślę, że to było interesujące przeżycie. Mam nadzieję, że dla was równie mocne jak dla mnie. Co tam, synku? Zaraz do was wrócę. Co mówisz, synku? Hej, już jestem, przepraszam. Rodzinne obowiązki. Zatem tak czy inaczej, podsumowując tą całą historię, było mi bardzo miło, że towarzyszyliście mi w tej podróży przez Mafię 2. Moim zdaniem bardzo, bardzo interesująca produkcja. Zatem trzymajcie się. Pa, pa i piszcie w komentarzach, cóż ciekawego mógłbym zrobić dalej w tym cyklu. Czy dodatki? A jeśli tak, to jakie? Hej!